Siemanko, z tej strony tak to Agro Rolnik. Dzisiaj mamy, nagrywam znaczy wieczorne zamykanie drobiu. Tu mam, jak widzicie, kogut. Drugi kogut. Trzeci, trzeci. Tu są najmłodsze. Czwarty. Ta biała, to kur... Chodź tu. O, to jest kurka. Jak pamiętacie, koguty mówiłem, że pójdą wszystkie na sprzedaż. Znaczy wszystkie trzy lub cztery sobie zostawiam, a reszta idzie na sprzedaż. A kury to obowiązkowo zostawiam. No bo kur nie będę sprzedawał, bo z kur mam jajka. Z kur mam jajka. To kury na pewno nie sprzedam. Jarzębaty też pójdzie na sprzedaż. To jest jarzębaty. W piątek miały wywalane. W piątek miały tu u najmłodszych i u najstarszych wywalane. I u kur było wywalane, i u kaczek. Kaczki są w tamtym końcu. Siedzą. Teraz na 19 będą się kluły te kaczki kolejne. O, nie drop mnie. To jest kura też. Tutaj mamy.
Ej, bo jeszcze chyba są w tujach.
Wiem, ja się będę zmieniał. Tu mamy kolejną kurę. Tu mamy tego koguta to sobie...
O Boże.
Tego koguta to sobie zostawiam. O, ładny. Patrzcie, takie skrzydełka ma ładne. To ten to zostaje u mnie na 100%. Nie koguciek. Ty zostajesz u mnie. On zostaje.
Już kolejne idą.
A tu co siedzi? Co tu siedzi?
Tu najmłodsze.
Tu. Aha.
Dobra. I teraz łapiemy na razie to tylko trzy. O, to wyszedł. Ale to wgonimy. Nie pokazuj samochodu.
O.
Poczekaj, nie wychodź. Nie będzie do szopy. Chodzi. No! Dobra, muszę na razie trochę połapać, bo to... O właśnie, uciekło. O, dobrze. Oczywiście. Nie skacz. Tutaj mamy dwa najmłodsze. Zrób cięcie. Dobra, ja już mam wgonione, tylko kaczki jeszcze muszę wgonić. Dobra, teraz łapiemy kurczaki najmniejsze. O, kurdupelek, felek maluszki. To się widać, że będzie kogut. A ty uciekinier? Co? Kogut. Co tak uciekasz dzisiaj? Co tak uciekasz? Ty też u mnie zostajesz, nie? No. W hodowli też zostajesz. Nie, tutaj. Ale w górę poszedł.
Tutaj same maluchy, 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 maluchy.
Otwórz klapę do najmłodszych.
O Boże.
Tu same maluchy, maluchy, maluchy.
Nie za siatkę, bo ona się rwie.
Maluchy, maluchy, maluchy.
To jak inaczej?
Co to? Co to?
Jezu, to ciężkie jest.
To było do twarogu. Co to? Maluszek, maluszek, maluszek. Dobra. Wujek, ja zrobię owce i to pogramy. Teraz już najważniejsze, już mi nigdy nie uciekną, bo już mam je pochowane. To pokazuję zwierzęta. Tam dwie kury siedzą na kaczych jajkach. Ja zaraz wrócę tutaj po wodę. My będziemy kończyć odcinek, bo to tylko z naganiania. A, jeszcze pójdziemy na wybieg, nagonimy kury i kończymy
A nie zostały jeszcze jakieś te kury czy coś? Te małe?
na wybiegu. I będziemy kończyć filmik, bo to miał być filmik tylko z naganiania drobiu. Tylko to. I to wszystko w dzisiejszym odcinku.
To jakieś kaczki jeszcze zostały?
Kaczora już nie ma. Wiecie, o którym mówię, kaczora już nie ma. Może spytacie się, gdzie on jest.
Ale to niebo jest dziwne.
On jest, odwiozłem go do dziadka. A z jakiego powodu? A z takiego, że na kaczki skakał, ale już kury mi deptał, więc nie miałem go po co trzymać. Nie miałem go już po co trzymać, więc go odwiozłem. Dobra, my będziemy kończyć odcinek. To co, do następnego. Jeszcze bym zapomniał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. To co, do następnego, siemka.